Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Witajcie, kochani. Oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Zanim zanurzymy się w dzisiejszy temat, zatrzymajmy się na chwilę i razem z muzyką oddajmy Bogu serca. Posłuchajcie tej krótkiej modlitwy w piosence, otwórzcie się na Jego obecność i pozwólcie, by Duch Święty przygotował was na słowo, które dziś czeka. Zapraszam do wspólnej muzycznej modlitwy.
O, nie smuć się, lecz walcz z niedolą. Tak słońca jakby mówił blask. O, nie smuć się, Pan zawsze z tobą. Radośnie śpiewa z góry ptak. O, nie mów, że zbawienia nie ma, gdy serce twe jest pełne trwóg. Wszak w ciemną noc jaśnieją gwiazdy. Im większy ból, tym bliżej Bóg. O, nie smuć się, idź naprzód śmiało. Nadzieję zawsze w sercu miej. Gdy w życiu twym radości mało, w Jezusa miłość wierzyć chciej. O, nie mów, że zbawienia nie ma, gdy serce twe jest pełne trwóg. Wszak w ciemną noc jaśnieją gwiazdy. Im większy ból, tym bliżej Bóg.
O nie smuć się, wiosenny ranek zwiastuje też świeżością róż, że Pan jest tuż, że kocha ciebie i nie opuści nigdy już. O nie mów, że zbawienia nie ma, gdy serce Twe jest pełne trwóg. Wszak w ciemną noc jaśnieją gwiazdy, im większy ból, tym bliżej Bóg. O nie mów, że zbawienia nie ma, gdy serce Twe jest pełne trwóg. Wszak w ciemną noc jaśnieją gwiazdy, im większy ból,
Cuda każdego dnia, 12 listopada 2025 roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie kochani, oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture Network i Osobowość Plus. Dziś zadajemy pytanie, które może dotknąć głęboko. Dlaczego jesteśmy zasmuceni?
Co się stało?
Nic.
To o co ci chodzi?
O nic.
Coś ci to przypomina? Czasem tak to właśnie wygląda w naszych rozmowach, prawda? Często nie umiemy nazwać tego, co odczuwamy, o co nam chodzi, albo nie chcemy, oczekując, że ta druga osoba powinna się domyślić. Kiedy sam wielki król Persji, Artakserkses, zadał takie pytanie swojemu wiernemu i zaufanemu słudze, co się stało? Dlaczego jesteś smutny? Nehemiasz nie odpowiedział nic. Dokładnie wiedział, co leżało mu na sercu. To niesamowita historia o tym, że to Bóg układa losy historii, zmienia serca królów, przygotowuje współpracowników, troszczy się i pociesza swój lud. Przede wszystkim jednak ten przykład mówi o tym, jak wielką moc ma modlitwa i właściwe przygotowanie się do zadania, które stawia Pan. Gotowi na nadzieję, która dotyka serca. Zostańcie z nami.
Przez kilka kolejnych dni przyjrzymy się, jak Bóg we współpracy z Nehemiaszem zrealizował swój wielki plan odbudowy murów Jerozolimy i duchowego stanu ludu.
Nehemiasza, żyjącego w Persji, odwiedzili jego bracia z Judei. Opowiedzieli mu o cierpieniach rodaków, którzy powrócili z niewoli, o tym, jak ich ojczysta ziemia jest plądrowana, jak święte miasto atakują wrogowie, bo mury są rozwalone. To kompletnie rozbiło Nehemiasza. W kolejnych dniach przyjrzymy się, jaka była jego reakcja. Czy dostrzegasz w swoim życiu coś, co leży w gruzach, zostało zniszczone przez wroga i przez lata było zaniedbywane? Może teraz Duch Święty przekonuje cię, że potrzeba to odbudować. Wiem, że ty i ja jesteśmy na to zbyt słabi. Dlatego nasze serce może być pogrążone w smutku, żalu po stracie. Ale jeśli to Boży czas na budowanie, to On już wszystko do tego przygotował. On zna się na tym, bo jest wspaniałym budowniczym, tym, który stworzył wszechświat, który posłał swojego Syna, by zbudował most dla człowieka i umożliwił mu drogę powrotu do siebie. Oglądając nas na Christian Culture Network lub Osobowość Plus, nie pomijaj reklam. Kliknij subskrybuj, zostaw komentarz, udostępnij odcinek w całości. Twoje zaangażowanie pomaga algorytmom YouTube polecać nasz materiał dalej, niosąc Ewangelię do serc, które szukają pocieszenia.
Co leży Ci dzisiaj na sercu? Dlaczego ogarnia Cię smutek? Kliknij subskrybuj i wyślij ten odcinek komuś, kto jest zasmucony. Niech usłyszy, że Bóg buduje na nowo. Chcesz codziennych inspiracji na odbudowę serca? Wyślij SMS CUDA na 697 473 741. Całkowicie za darmo.
Wyzwanie na dziś. Nazwij swój smutek przed Bogiem i poproś o Jego plan odbudowy. Napisz w komentarzu Bóg buduje na nowo i podziel się, jak On działa w twoim życiu. Jeśli to porusza twoje serce, pomódlmy się razem.
Ojcze, Ty widzisz moje serce, mój smutek, mój żal. Opowiedz Bogu, z jakiego powodu. Nie chcę udawać, że nic się nie stało. Wolę Cię wpuścić, dać Ci przestrzeń, byś mógł działać we mnie i przeze mnie. Chcę być dla innych błogosławieństwem.
Jeśli ta modlitwa cię poruszyła, kliknij lubię to i udostępnij ten odcinek.
Amen. Smutek to nie koniec, to początek Bożego budowania. Stój mocno w nadziei, bo cuda dzieją się każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek o Bożej transformacji.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Oglądaj w całości, udostępniaj, kliknij dzwoneczek i bądź częścią społeczności, gdzie smutek zmienia się w nadzieję. Chcesz wesprzeć misję Christian Culture? Kliknij super podziękowanie lub skorzystaj z innych form wsparcia dostępnych na stronie www.polskieradio.cc. Twoje zaangażowanie pomaga nam głosić Ewangelię.
Niech Bóg was błogosławi.
Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj, bądź częścią Bożej rewolucji miłości. Opracował Andrzej Till i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.